Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o patologii polskich sklepów oraz ich serwisów. Mnie akurat to dotknęło dwa razy i to w dość krótkim czasie. Ale ktoś, kto to może oglądać, mnie to nie dotyczy, każdy może mieć wywalone. Powiem wam tak, ja też kiedyś miałem na to wywalone, bo myślałem, że mnie takie sprawy nie dotyczą. No ale jak mnie dotknęło raz, dotknęło mnie drugi raz i teraz się użeram stres, nerwy, pożeranie czasu, Urząd Ochrony Konsumenta i te sprawy. Więc zaczęła się po prostu wojenka. Każdego z was to może spotkać. No wiadomo, osoby młodsze, które jeszcze nie pracują, nie mają swojego, jak to się mówi, gospodarstwa domowego, no to ich na razie to nie dotyczy. Chociaż też młodziaki czasami sobie odbiera, zbierają hajs na przykład na Playaka, na Xboxa i kupicie sobie tego wymarzonego Playaka, się okaże, że coś jest nie tak. I co wtedy? No właśnie, co wtedy? Moim pierwszym przykładem jest aparat Panasonica, jak pamiętacie, w tamtym roku. Zakupiłem aparacik, fajny aparacik, fajny zoom cyfrowy, fajny slow motion. No niestety wada to, że wąski kąt nagrywania. E, nagrałem cztery filmy, przy piątym filmie kamera zaczęła głośno pracować. No to pojechałem do cyfrowe kropka p l, do X punktu. Mówię, zareklamuję ją, bo ona tak nie powinna głośno pracować, nie? Bo nawet słuchać było to na nagraniu. No i pojechałem, oddałem tą kamerę. Oczywiście gościu, który przyjmował, on nie słyszy, że głośno pracuje. Mówię, ale no to, że pan nie słyszy, to mnie nie obchodzi. Najważniejsze, że ja słyszę. Mi to przeszkadza, że ona głośno pracuje. Reklamujemy ją, niech leci do serwisu. Poleciała do serwisu, miesiąc czasu, kamery nie miałem, to było w czerwcu tamtego roku. Sorry, uszy mi się przytykałem coś. Zatoki. Oddałem kamerę. No dobra, po miesiącu czasu przyszła. Oddałem, tylko że głośno pracowała. Odda- oddali mi kamerę, po czym kamera miała coś ułamanego w środku od obiektywu, że blu, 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 stukała, pukała. No to oddałem ją jeszcze raz na gwarancji, że stuka, puka, że tego nie było. Oczywiście serwis stwierdził, że tak ma być i to nie przeszkadza w niczym w nagrywaniu. Oddałeś dobrą kamerę do serwisu, oddali ci uszkodzoną i tak ma być. I wszyscy ręce umyli. I serwis Panasonica ręce umył, i cyfrowe umył ręce, wszyscy mają w dupie. Kamera sprzedana, sprzedana. Działa, działa. No, no i się klient użera. To, że głośno pracuje, to, że coś stuka, puka. Działa, działa. I po prostu mieli wywalone. Od tamtej, od tamtej pory powiedziałem, że już Panasonica nie dotknę. Choćby ręka uschła, nie kupię Panasonica, nie będę ich dorabiał, bo ich serwisy, znaczy jak sam Panasonic, po prostu Panasonic umył ręce, towar sprzedany, e, zamiast postawić się, pójść za klientem, w szczególności, że ja głównie operowałem na sprzętach Panasonica, mają mnie w dupie, spoko. E, do cyfrowe też już nie pójdę, sprzedali towar, ręce umyli, my towar sprzedaliśmy, pieniążki mamy, a ty się gościu użeraj dalej.
Nara. Ech, i tak sobie darowałem, mówię, zostawię z tą kamerę, będzie jak to się mówi do zadań specjalnych, jak to się mówi, przełknąłem tą gorzką pigułkę. No i mówię, przyszło tak, taki dzień, mówię, a, mówię, kiedyś kupiłem żonie taki odkurzacz bezprzewodowy, fajna sprawa zresztą. Kiedyś kupiłem takiego najtańszego w Oszołomie, chyba za dwieście złotych z podświetleniem. Nawet dość długo trzymał, później e, właśnie szczota o, o, z Oszołoma, to jest chyba firma Gulif, szczotka siadła. I problem jest taki, że no nie idzie tego dokupić nigdzie. Można nowy kupić, nowy już kosztował trzysta pięćdziesiąt złotych, a szczotki nie można kupić. Po prostu brak części zamiennych w tych tanich sprzętach. No i tam kiedyś kupiłem jakiegoś Jimmy'ego od Xiaomi. Ten Jimmy popracował może z rok i zdechł. Po prostu tak był zrobiony, że jak się po prostu odkurzała, to tam coś się porozklejało, porozpadało i zdechł. No to kupiliśmy te, Tefala. W R T V A G D kupiliśmy. Ja tam ogólnie kupywałem w R T V A G D, kupywałem. E, bo mówię tak, nie będę dorabiał sklepu, gdzie są reklamy, które mnie mega irytują. Marian, Marian! Jak tą reklamę słyszę, to jest od razu pstryk radio. Mówię, nie będę dorabiał tego sklepu, bo jak dorabiam ten sklep, to oni potem coraz więcej takich głupich reklam wypuszczają, a po prostu to jest tak głupio, ogłupiające, że u nich jest, oni mają cały rok urodziny, cały rok promocje, u nich cały rok jest impreza, bierz ta, bierz ta, bierz ta, tak naprawdę jest drożej niż u konkurencji. Drugi sklep, gdzie nie kupuję, to jest sklep dla idiotów. Sami wiecie, o jakie chodzi. No to zostaje ten R T V A G D. E, I tam dość długi czas kupywałem. E, no i kupiłem tego odkurzacza z outlecika. Bo outlet to najczęściej jest to, że opakowanie jest uszkodzone, a tak to stan wizualny, wszystko jest fifilafową. Tylko to jest na takiej zasadzie, ktoś kupił, ktoś tego nie odebrał i to po prostu poszło do klienta, ktoś tego nie odebrał i to po prostu wróciło. No to wiadomo, kurier już tam zrobił swoje, tu gdzieś jakieś uszkodzenia, jeśli chodzi wizualnie o opakowanie, a sprzęt jest ok. No i odebrałem ten sprzęt. E, fajnie, pięknie, luksusowo, tego mówię, tu, tu jakaś łamana, tu tego, tamtego, cuda nie kija. No ale przyszło, żeby odkurzyć dywany. E, ogólnie, żeby dywany odkurzyć, bo to wiecie, a jak ci, co siedzą, mają fotele gamingowe, to wiecie doskonale, że pod waszym fotelem musi być dywanik, bo jeśli macie dywaniku, a macie gorszej jakości panele, ogólnie nawet lepsze panele, to prędzej czy później te panele ulegną biodegradacji od tych kółeczek, więc najlepiej jakiś tam dywanik, krótki, krótka, krótki sierść, jak to się mówi, krótko włosy i tam fifila fafą. Przy akwarium mam taki specjalny dywanik, że jak rybka nachlapie, no to leci na ten dywanik, on jest tam wodoodporny, że to nie przesiąka, nie leci na panele. No i panele odkurza fajnie, wjeżdżam na dywan, zdycha. O. I to nie to, że przestaje się szczotka kręcić, tylko turbo szczotka się wyłącza od razu, tak jakby odcinało prąd i koniec. Szczotka się przestaje kręcić i wyłącza się oświetlenie.
Mówię, oho, coś się tak, biorę, wyciągam, patrzę, wszystko ok, ale patrzę tam, gdzie jest złamanie turboszczotki do tej głównej rury, jest nieszczelność, że część zabrudzeń leci do odkurzacza, część brudzeń leci na zewnątrz z powrotem, czyli odkurzacz zasysa i część syfu leci do środka, a część syfu leci z powrotem na zewnątrz, czyli jest po prostu tam rozszczelnienie. No to zrobiłem zdjęcie, że tu jest rozszczelnienie, nawet wziąłem tam latarkę, wsadziłem, podświetliłem, żeby było widać doskonale, w którym miejscu jest to rozszczelnienie. Nagrałem filmik, że turboszczotka się wyłącza całkowicie na e, dywanach i towar zareklamowałem. Mówię, mógłbym ten towar odesłać, bo jest niezgodny z umową. Zamawiałem sprawny, działający towar. Towar jest niezgodny z umową i mam czternaście dni, żeby po prostu go odesłać. Ale mówię, zależy mi na tym odkurzaczu, więc wyślę go na e, reklamację. Wysłałem go na reklamację, po czym serwis gwarancyjny tam przyjął e, i stwierdzili, że wszystko jest ok. Wszystko jest ok z tym odkurzaczem, odkurzacz jest jak ta lala, działa bez problemu, wszystko fajnie, pięknie. Ja otwieram ten odkurzacz, tam gdzie to jest załamanie, w ogóle wszystko jest upierdzielone e, w kurzu, mówię, no dobra, z tym patrzę, jak była dziura, tak jest dziura dalej. Jak odkurzacz nie odkurza e, dywanów, tak nie odkurzał dalej, turboszczotka się wyłącza. Dzwonię do sklepu R T V A G D, grzecznie mówiąc, jaka jest sytuacja, a oni po prostu umywają ręce. Towar sprzedany, pocałuj pan się w dupę. Mówię, to ja ten towar odsyłam. Ja po prostu to towar niezgodny z umową, ja go odsyłam. Nie mogę odesłać, bo towar był na e, gwarancji, e, tam na, w serwisie e, i tam stwierdzili, że towar działa, więc e, on musi działać. Ale mówię, panie, ja mam filmy, że towar nie działa i to. W serwisie powiedzieli, że działa i koniec, kropka. A mówię, a jakby w serwisie pani powiedzieli, że dupa... No może nie będę tak brzydko mówił, bo dzieci oglądałem. A jakby pani w serwisie powiedzieli, że jabłko to gruszka, to pani by na gruszkę mówiła jabłko? Bo w serwisie pani powiedzieli, że to ta gruszka to jest to jabłko? Że niebo jest czarne, to pani powie, że niebo jest czarne, bo w serwisie pani tak powiedzieli? Ja mam dowody, że ten odkurzacz nie działa, nie spełnia mojej oczekiwań. Chuj, koniec. Nie, nie szło z nią rozmawiać, nie szło z nią rozmawiać. Mówię, pani, jestem stałym waszym klientem, proszę zobaczyć, ile ja w ciągu roku robię zakupów, wszystko co i jak. Wyjebane. Wyjebane, towar sprzedany, wy, wy, wyjebane po prostu mają. Towar sprzedany, męcz się pan teraz. Możesz pan oddać znów na gwarancję. Ja mówię, co, znów oddam na gwarancję e, do serwisu i znów powiedzą, że odkurzacz działa, mimo iż ja posłałem filmy? Nie? Nawet na relacji wrzuciłem e, ostatnio na Instagrama, żebyście sobie zobaczyli, jak on działa. Wywalone. Bo powiedziałem, wie pani co, poproszę dane tego serwisu. Ja tej sprawy już tak nie zostawię. Sprawę zgłaszam do Urzędu Ochrony Konsumenta i założę wam sprawę, bo ja się tak bawić z wami nie będę. Bo gdyby faktycznie to było coś z mojej winy, to okej, a to jest definitywny błąd, to jest definitywna awaria, a wy zwalacie całą winę po prostu na mnie i robicie ze mnie idiotę, że tak ma być. Coś nie spełnia swoich właściwości, odkurzacz nie działa na dywanie, a wy twierdzicie, że tak ma być? To tak jak ja bym kupił lodówkę z zamrażalnikiem i zamrażalnik nie działa, no ale ma pan lodówkę.
To, że zamrażalnik nie działa, to tak ma być i koniec. Zadzwoniłem do tego serwisu. No, akurat tam się trafiła bardzo miła i porządna kobieta. W przeciwieństwie do R T V A G D, gdzie mieli wyrecytowaną pewną regułę i koniec, kropka, nie szłem przetłumaczyć. Bo serwis powiedział i koniec, ale mówię, ale wy nie ma możecie, bo serwis powiedział i koniec. Bo pan może oddać do swojego serwisu autoryzowanego Tefla. A mówię, a to gdzie tak się znajduje? To se pan musi poszukać. Ja se mam poszukać? Dobra. Zadzwoniłem do tego serwisu i ta miła kobitka wytłumaczyła mi, jaka wygląda cała sytuacja, że u was w serwisie stwierdzili tak, tak, tak. Powiedziała, odeślę pan jeszcze raz na reklamację i wyślę pan nam ten filmik. I tak też, jak skończę nagrywać ten filmik, tak też zrobię. Eee, no i zobaczymy, co z tej sytuacji wyniknie. Morał tego wszystkiego jest taki, że sklepy i serwisy robią z nas po prostu jawnie debili. Tam się ma zgadzać hajs. Sprzedałem towar, to ok. Jeśli towar działa, wszystko jest ok. Fajnie, pięknie, cudownie, cieszmy się. Ale jeśli coś jest z towarem nie tak, to już jest po prostu wasz problem. I sklep się od was dupą odwraca. Nieważne i czy wy tam zostawicie tysiąc złotych, czy zostawicie dziesięć tysięcy. Oni mają was po prostu w dupie. Tak samo serwisy. Im się nie chce po prostu naprawiać. Tu jest definitywnie awaria turboszczotki. Turboszczotka jest do wymiany. Zamiast to wymienić, po co mamy wymieniać? Wciśnijmy debilowi i on niech sobie odkurzy. Niech sobie dywan z szczotką zamiata, a panele sobie tym odkurza. To jest po prostu taka patologia. Taka spychologia. My ręce umywamy, my ręce umywamy, a wy z tym uszkodzonym towarem zostajecie. Tak według mnie nie powinno być i ludzie powinni walczyć o swoje. Powiem wam tak, no z jednej strony E, nikomu się nie chce walczyć, nikomu się nie chce o to starać, bo to jednak jest czas, nerwy, stres. Ale teraz powiedziałem, ja tego jebanego odkurzacza nie popuszczę. Bo tutaj jest definitywnie wina R T V A G D. Powiedziałem, ostatni raz tam robiłem u nich zakupy, żeby wiedzieli, kogo tracą. Bo jeśli tak się traktuje, kurwa, stałego klienta, ma się go kurwa w dupie, no to już więcej mnie tam kurwa nie ujrzycie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeśli chodzi o ten serwis, jeśli ten serwis dalej stwierdzi, że jest ok, ale jest niby nie ok, to się po prostu spotkamy w sądzie. Sprawę zgłoszę do Urzędu Ochrony Praw Konsumenta, tam wyślę odkurzacz, tam przedstawię dowody i przedstawię tą całą papierologię, którą wystawiałem, że odkurzacz według nich jest sprawny. I się kurwa skończy babci sranie, bo teraz widzę, żeby cokolwiek zrobić, to trzeba się po sądach ganiać z głupim kurwa odkurzaczem. Ja się zastanawiam, za co te ludzie w ogóle pieniądze biorą. Za co? Ja wiem, że większość osób może mieć z was wywalona, ale każdego z was może takie coś spotkać. Każdego z was. Ja tu nie mówię teraz do was, słuchajcie, robimy ambush, bijamy, ciśniemy R T V A G D czy coś, bo Machony to potęga. Słuchajcie, nie jestem żadną potęgą, jestem zwykłym szarym człowiekiem, tak jak każdy z was i każdemu z was to się może przytrafić. To, że ja mogę mieć plecy, a ktoś na przykład ty, ty, ty czy ty, nie masz tych pleców i co w tym momencie zrobisz?
Weźmiesz potulnie ten zepsuty odkurzacz i tak ma być i, i koniec, albo wydasz kolejne osiemset złotych na nowy odkurzacz, czy po prostu pójdziesz walczyć? Bo ja im tego nie odpuszczę. Ja im tego nie odpuszczę. Tylko przez to, że oni mieli nauczoną romułkę na pamięć, bla, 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 bla i koniec, nie ma żadnej dyskusji, nie ma jakiegoś kurwa, jesteś stałym klientem i dla stałego klienta zrobimy, panie, dobra, odeślij pan, my do, pogadamy z tym serwisem, zobaczymy co jest. Nie! Serwis powiedział, że działa i koniec, koniec! Robią z człowieka debila. Więc tyle, co miałem do przekazania. Może ktoś kurwa z tego R T V A G D obejrzy, żebyście wiedzieli, co straciliście. Bo już u was więcej nie kupię, a kupowałem u was. Pójdę, kurwa, zapłacę te złotu, parę złotych drożej dla sklepu dla debili, albo kupię na Allegro, bo na pewno nie będę kupywał w sklepie, gdzie jest kurwa reklama dla idiotów. Marian! Marian! Co? Nie widzę napisów w telewizorze! To Grażynka, kupię ci siedemdziesiąt cali telewizor! Nie! Grażynka, pójdziemy do okulisty. Skoro ty nie widzisz napisów na telewizorze, to oznacza, że masz problem ze wzrokiem. Trzeba iść do okulisty. Nie! Kupię ci większy, kurwa, telewizor. Reklamy dwudziestego pierwszego wieku. Pogratulować. I tym pięknym akcentem kończę. Wybaczcie, że jestem troszeczkę zdenerwowany, ale tak to jest, jeśli z człowieka się robi debila, jeśli widzę, że niebo jest niebieskie, a mówią wam, że jest czarne. Jeśli patrzę na jabłko, a mi mówią, że to jest dynia. Jeśli patrzę na dupę, a mi mówią, że to jest... Na razie.